Przez cały tydzień, od 6 do 10 sierpnia, młodzież z Kozienic uczestniczyła w warsztatach dziennikarskich, które poprowadzili redaktorzy Kroniki Kozienickiej Renata Jasek i Piotr Wojnowski. W trakcie intensywnych zajęć pokazali młodym ludziom zainteresowanym pracą w mediach, jak tworzyć atrakcyjne serwisy informacyjne, czy też przeprowadzać ciekawe wywiady.
Chciałem się dowiedzieć więcej coś o dziennikarstwie, bo od zawsze mnie to interesowało, no i wiążę z tym swoją przyszłość.
Rozumiem. A co najbardziej ci się dotąd na nich podobało?
Te wszystkie ćwiczenia przed kamerą, gdzie mogliśmy sprawdzić, jak wyglądamy i jak się prezentujemy po prostu.
Jak twoje wyobrażenia o tym sprawdziły się, czy raczej nie?
Są nawet lepsze.
Tak, czyli bardzo ci się podoba i masz zamiar uczęszczać dalej, tak?
Tak, bardzo chętnie.
Adepci sztuki dziennikarskiej przyznali, że dotąd nie mieli za dużo wspólnego z pracą w mediach, warsztatami zainteresowały ich plakaty oraz informacje telewizyjne.
Tak, a powiedz mi, skąd się dowiedziałaś o zajęciach?
Przychodząc pewnego dnia koło Domu Kultury, zobaczyłam plakat, na którym ludzie zachęcali właśnie do uczęszczania w tych warsztatach i pomyślałam, że może to być coś ciekawego.
Oglądając właśnie Kronikę Kozienicką, taki serwis informacyjny był, no i się stamtąd właśnie dowiedziałem.
Czy są to twoje pierwsze warsztaty?
Tak. Dopiero pierwszy raz, ale mam nadzieję, że będzie ich więcej.
Pomimo tego, że zaczynali praktycznie bez żadnych wcześniejszych doświadczeń, można powiedzieć, że teraz wiedzą już mniej więcej, o co chodzi w pracy dziennikarza. A przynajmniej tak zapewniają.
Czego już nauczyłeś się, czego dowiedziałeś się do tej pory?
No na pewno tego właśnie, w jakiej odległości trzeba być od kamery, w jakiej odległości trzeba trzymać mikrofon i takich właśnie wszystkich przydatnych rzeczy adekwatnych do tego filmowania.
Podczas zakończenia Elwira Kozłowska, dyrektor Kozienickiego Domu Kultury, pogratulowała wszystkim uczestnictwa w warsztatach i zaprosiła do udziału w zajęciach, które będą prowadzone w roku szkolnym. Iza, Alicja, Nikola, Kasia, Bartek i Michał spędzili 5 pracowitych dni na doskonaleniu swoich umiejętności oraz poznawaniu tajników zawodu dziennikarza i pewne jest, że starania Renaty Jasek i Piotra Wojnowskiego, aby przekazać im całą swoją wiedzę, nie poszły na marne. Przypatrzcie się więc dobrze. Macie przed sobą przyszłe twarze aktualności, a może nawet wiadomości czy faktów.